Witam serdecznie na moim kanale HodowlaTB z tej strony. Uff, to już długo mnie nie było. Nawet nie chcę patrzeć dokładnie, ile miesięcy temu mnie nie, ostatni filmik był. Ale idzie wiosna, postanowiłem coś zacząć. Tym bardziej, że co niektórzy, mogę tak powiedzieć, chcieliby coś nowego, jakieś tam tematy. To parę tematów mam już takim, powiedzmy, w planowaniu. Ale to na spokojnie. Dzisiaj to taki będą dwa takie krótkie filmiki, które sobie będę chciał jeden po drugim wrzucić. W tym odcinku samczyki, a dokładnie przyniosłem jednego samczyka wyselekcjonowanego w mojej hodowli. Są to 4 sztuki, 4 samczyki, rodzone 10 grudnia, czyli mają równe 3 miesiące, już szczepione po samcu 5300 i samice, jak większość wie. Ja mam głównie samice ze swojej hodowli, nie wstydzę się tego. Jestem bardziej zwolennikiem wymiany samców, ale od czasu do czasu też przywiozę kilka samic. Z tych samic wybieram sobie najlepsze, no i wiadomo, zostawiam ten cały kwiatostan sobie zostawiam, a pozostałe no to niestety, ale eliminuję. Co można o nim powiedzieć? W sumie jest 4 bodajże takie samczyki, dwóch bracia i dwóch półbraci. No ale jestem naprawdę, dużo się nie różnią. Jeżeli chodzi o wagę, wszystkie mają w granicach 3300 czy 500, w tej granicy. Trzeba jeszcze zwrócić też uwagę, że ja tutaj nie jadę na samym granulacie, żeby tak za chwilę ktoś powie, a sam granulat. No nie. No nie jest to sam granulat, bo mniej więcej od 10 tygodnia jest to około zaledwie 20% granulatu, albo nawet niekiedy mniej. Rano jęczmień z owsem, a wieczorna dawka jest właśnie te 20% tego granulatu. No, co mogę o nim powiedzieć? I tych pozostałych, bo one jakby mnie tak przyniósł koło siebie, no to identyczne budowy mają. No, nabity, bo potężny zad. Już w tym wieku 3 miesięcy już tutaj widać już ten comber prawie, że który wychodzi, aż no jest naprawdę umięśniony. Silny przód, co się no nieczęsto zdarza u termondów, no bo to klin. Tutaj jest całkiem, jak widać moją rękę, mam całkiem dużą rękę, jest, no tu się zaczyna już mięso. Jedne naprawdę świetnie umyślne. Bardzo, bardzo ładna okrywa. Wiadomo, no jest to termocki biały, więc nie ma tutaj okrywy jakiegoś reksa albo coś takiego, no bo to całkiem co innego. Na razie jeżeli chodzi o główkę, symetryczna, nic nie przerośnięte. Wiadomo, ta główka będzie też się zmieniała z czasem, ale patrząc na jego ojca, no to ta głowa u niego też nie jest w kształcie kapusty, ani coś takiego. Uszka normalne, jak to termond leży. <laughs> <clears throat> Niezbyt chętne do pozowania, są trochę wystraszone, wiadomo. To niech sobie tak trochę pokica. No jest taki, no jak widać, jest nabity jeden wielki mięsień, nie? Matka z mojej hodowli, samica bodajże po 5 wykotach. Średnia wykotów jej u tej samicy to jest 8,5, więc jest też bardzo dobra, jest rewelacyjną matką. Po samcu mam już, w sensie ileś namiotów, już nie wiem ile, ale całkiem sporo. Naprawdę bardzo plenne mioty wychodzą. Po tym samcu jestem z niego zadowolony.
Nie jestem zwolennikiem, jak to co niektórzy wiedzą, wszystko swoje i wszystko obce, no bo takiej opcji tu nie ma. I co jeszcze mogę powiedzieć? No 3-4 samczyki w przyszłym tygodniu, no w tym tygodniu nie dałem rady, w przyszłym tygodniu będą tatuowane i do osobnych klateczek pójdą. Na razie tam siedzą z innymi, nie ma jeszcze awantur, jest spokój, cisza, odpukać, ale w przyszłym tygodniu obstawiam, no, im bliżej tego czwartego miesiąca, a nawet już, no to tym większe ryzyko, żeby jakaś awantura zaraz się zacznie. Więc on i te pozostałe pójdą osobno, zatatuowane, pierwsze szczepienie zrobione, później drugie i będę je sobie trzymał, aż pewnie jakiś chętny się znajdzie. Delikatnie karmieniu, żeby się nie zapasły, no bo w tym wieku już na chama pchanie nie wiadomo jakiej ilości granulatu odpada. Co do ilości granulatu, do 10 tygodnia był mniej więcej karmiony, tak jak inne pozostałe, mniej więcej około 30-40% granulatu. Ja stosuję Unipasz. A teraz, jak już taką wagę bardzo ładną została wbita, no to rano jęczmień z owsem, około pół na pół, wiadomo, siano cały czas. No i wieczorem jest taka mała dawka mieszanki tej, powiedzmy, mojej podstawowej z granulatem, tam jest około 20%, żeby to wiedział, co to jest, no i żeby sobie dalej spokojnie rósł bez zbędnej ilości tłuszczu na sobie. No, tego tak może nie widać, ale naprawdę jak się go tak już w tym wieku pomaca, tutaj po tym, no to jest naprawdę świetnie umieśnione. To mi się naprawdę, mogę szczerze powiedzieć, udała mi się ta sztuka, jak te inne sztuki tych samczyków również. Kolejnym filmikiem, jakim będę chciał, no to do odmiany będą samiczki. Ich też jest mniej więcej chyba coś koło 4 sztuk mi takich bardzo ładnie dorodnych zostało. Będę także chciał je pokazać na filmiku i też będę czekał, pewnie się ktoś znajdzie do dalszej hodowli. Również będą wytatuowane z kompletem szczepień, wypisane rodowody i tak dalej, i tak dalej. Także no taki, no nie chcę jak na złość, nie chcę się tak za bardzo <laughs> postawić. Niech tak sobie trochę pokica. O, teraz może to ładnie widać, jaka buła, <laughs> że tak powiem, w sensie umięśnienia. No coś pięknego, naprawdę, bardzo ładna sztuka. Jestem naprawdę z tego zadowolony. Aż fajnie się chodzi przy tych króliczkach, jeżeli wychodzą takie naprawdę bardzo ładne egzemplarze. Także miłego oglądania i wkrótce będzie kolejny odcinek o tych samiczkach, to sobie będę, tak jak przed chwilą powiedziałem, zostawiam. Będą na sprzedaż i potem jedziemy dalej, więc jakieś propozycje, chętnie może bym coś nagrał, jakby ktoś jakiś temat ciekawy podsunął. Także miłego oglądania i pozdrawiam.